Hej. <clears throat> Hej. Myślę, że nie śpicie już. Halo. Dziewczyny, chłopaki. Dziewczyny, chłopaki. Dziewczyny. Czekajcie, muszę. Jeszcze nikogo nie ma? A kuku. A kuku. O! Mamy dwa oczka. O, milionerek. Jak ta, aha, widziałeś, jak tańczymy. Hania, no widzicie, odpaliłam, ale słuchajcie, ja ledwo mówię. Ja odejdę, bo tu jest hałas. Przejdę dalej. Tutaj o, macie rzeczkę, wodę. Tu kajaki, kajaki. Powiem wam, że piękna miejscówka tu jest. Siedzimy jeszcze. Jeszcze się tam grillują kiełbaski. Za jakiś czas będziemy się zbierać. 5 osób. Sebastian, Siemka. No, ja sobie przejdę, tak odpaliłam wam live'a. Ja jestem ochrypnięta po wczorajszej zabawie. Wiecie, jak to tańce, <clears throat> głośna rozmowa i trochę noska ochrypła. Hania, zajechaliście? Hania, zajechaliście? Ja teraz napisałaś na WhatsApp. No, was też było miło poznać. Powiedz mi, jak tam mąż? No, zobaczcie, ciepło się zrobiło. Ja siedziałam w cieniu, mam bluzę na sobie jeszcze z długim rękawem. Ale mówię, tak wrzucę takiego live'a krótkiego. Ochrypnięta jestem cała. Mówić nie mogę, trochę lepiej, już jest lepiej jak z rana. Monia, cześć Monia, ja widziałam na WhatsAppie wiadomości, ale ja mówię, odpiszę ci, czy się nagram później już. Wiecie, ciepło się robi, kurczę, ciepło. Ja za bluzę będę musiała ściągnąć, bo mnie grzeje. Poczekajcie chwilę.
Wyszłam na słońce, a siedziałam w cieniu. Słuchajcie, ekstremalne warunki w młynie. Ale powiem wam, dawno, <laughs> dawno nie spałam. Momencik. A, poczekajcie, bo ja mam powerbank w kieszeni. Muszę tu wsadzić do, poczekajcie, do portek. Momencik. Do leginsów. Moment. Ja. I bluza jeszcze. Słuchajcie, tak sobie zarzucę bluzę. Ciepło się zrobiło. Ja siedziałam w cieniu. Kto tam jest? Aha, Monisia, daj sobie czas, nie śpieszyć się. Monia, widziałam i wiedziałam, że fajnie będzie. No, ponad 30 osób nas było, wiecie? Naprawdę ekstra. Ale powiem wam tak, wzięłam sobie i piżamę, i <clears throat> polar jeszcze do spania, gdyby było zimno, ale w zasuniętym śpiworze było rewelacyjnie ciepło, naprawdę ciepło. I tak naprawdę walizka była niepotrzebna, mała. Niepotrzebna, następnym razem już wiadomo, co zabrać. No. Hania, wiesz co? Momencik, ja patrzę tutaj. Ledwo co żyję. A o której byłaś w domu? O której byłaś w domu? Po prostu wolność wam dostarcza radości. Ojejku, jak my się wytańczyłyśmy. Anna, witaj. Słuchajcie, nie mam w ogóle zakwasów. Wczoraj mnie od wiosłowania jeszcze muskulatura tutaj w ramionach pobolewały, mięśnie, ale dzisiaj już nie. Tak ledwo, ale dojechaliśmy. Mąż szczęśliwy, no widzisz. To trzeba zrobić następny spływ kajakowy, słuchajcie. A ja dzisiaj się wam w czapie pokazuję, bo wczoraj na live w Janku. Zobaczcie, pięknie. Patrzcie, jaka okolica. Pokażę wam. Ja jak wrócę, to klapnę. Będę odpoczywać. Słońce razi, ale czapka z daszkiem, wiecie co? Ja nigdy nie chodziłam w czapce z daszkiem, ale ma swoje plusy. A i tam za mną, o tam, O, jest młyn. No i takie miejsce biwakowe na namioty. Piękna okolica, kupa zieleni, słuchajcie. Powiedzcie, jak u was pogoda, bo nam dopisała pomimo deszczu. Powiem wam tak, jak wychodziłam z klatki schodowej, już zeszłam z rzeczami, z częścią rzeczy, to sąsiadka wyszła na papierosa i się pyta, gdzie się wybierasz, a ja mówię na kajaki, a ona patrzy na niebo, na ten lejący się deszcz i na mnie. <laughs> Ale mieliśmy wspaniałą pogodę. Mariusz zasypiał, ale cali i zdrowi, miło cię, kochana, widzieć. Fajnie. Bardzo dobrze ci w czapce z daszkiem. No, ale Monia, jak miałam krótkie włosy, to ja się źle czułam. Teraz nawet fajna, no. No i właściwie nieodzowna na jak słońce grzało, bo nie przypiekło. Monia, u nas gorąco, słońce. No u nas jest też, zobaczcie, jest ładna pogoda. Tylko w cieniu jest silniejszy wiaterek. Tu jest ta rzeczka, tu jest chyba dalej ta mała Panew jakoś dopływa. Tutaj wychodziliśmy z kajaków. Tu jest to miejsce mety. Trochę wieje, czapkę trzeba wciągnąć. Moment. O 3:30. Hania, ja o tej godzinie to już spałam. Ola jeszcze leżałyśmy we trzy tam na górze. Na tym drugim piętrze. Spartańskie warunki. Ja spałam w tym, w czym jestem teraz, słuchajcie, w tym, w czym byłam wczoraj. A Ola jeszcze przed spaniem oglądała live'a. Ja jeszcze go całego nie obejrzałam. Ja jeszcze go nie oglądałam. Nie było kiedy. Na spokojnie. Poczekajcie. No, ale naprawdę wiecie co, tak się wytańczyłyśmy z dziewczynami, z dwiema Haniami, Ola, a jeszcze inni. Słuchajcie, rewelacyjnie było. Naprawdę. Polecam wam Krupski Młyn. I szczerze mówiąc, były ekstremalne sytuacje, naprawdę były ekstremalne, ale szczerze mówiąc, z chęcią wybiorę się ponownie. Słuchajcie, człowiek jest bogatszy w doświadczenia. Człowiek jest bogatszy w doświadczenia, już wie, ja nigdy na kajaku nie płynęłam. 13 oczek mamy.
No, taki króciutki, słuchajcie, króciutki live'ik. Idę, bo teraz się zbliżam. Nie wiem, może wam pokażę jeszcze raz ten wodospad, tylko tam jest straszny hałas. Jak do brata dzwoniłam, to w ogóle mnie nie słyszał. Także możecie popatrzeć na piękną okolicę. Oj, odbiło mi się. Spać mi się chce. Oczy mnie, słuchajcie. Do pierwszej tańczyliśmy. Do pierwszej tańczyliśmy. Szał ciał był dosłownie. Ja samochód jedzie. To jak, Hania, wybieracie się? Dzień dobry, Bożenko Ika. Dzień dobry wszystkim, którzy cieszą się wolnością, tak. A, bo ja tu Iki nie przeczytałam. Dobrze. Fajnie. Jest piaskownica dla dzieci tam dalej, gdzieś dzieci się o, za tymi flagami. Zobaczcie, w piaskownicy się dzieci bawią tam. A tutaj reklama. Zobaczcie, mamy 10 minut. Hania, to mąż na kolejny spływ też się wybiera. <laughs> I co, przyjeżdżacie? Słuchajcie, bo słońce mi bije. Nie, nieważny szum. Aha, bo tutaj dobrze. Pokaż, proszę, dobrze, to pokażę. Hania, tak, pogoda była cudowna, my z Elą czarowałyśmy. No tak, ja też czarowałam. Słuchajcie, też czarowałam. To przejdę, pokażę wam wodospad jeszcze, bo milionerek chce. Pokażemy Danielowi wodospad. On nie jest duży. Na pierwszym live'ie był widoczny, ale teraz jeszcze raz wam pokażę. Tutaj się głośno już robi. Chwila, przejdziemy. Live'a robię. Już jesteśmy blisko, zobaczcie.
Może tak. O, i tutaj jeszcze zobaczcie. Piękny szum. Ja tak z bliska, bo słabo pewnie mnie słychać, ja jestem ochrypnięta. Słuchajcie, po wczorajszej imprezce. <laughs> Ale pięknie ten szum wody, nie wiem, czy wiecie, ale szum wody wprowadza umysł w stan medytacji. Śpiew ptaszków, szum morza, szum wody, to wycisza i uspokaja. Także my chyba w młynie też słyszałyśmy w nocy szum, który dobiegał. Ale o, jeszcze wam tak pokażę tutaj. O, i rzeka płynie tam dalej. Tutaj też są rozpięte liny, można na linach przejechać się na drugą stronę. Nie wiem, czy widać. Nie wiem, czy widać. Dobrze. To już wam pokazałam okolice. Aha, tak. Hania, tak. Ty też. Super, milionerek, super. Tak, Hania, ale wtedy wiesz co? Można tak jak, wiesz, Hania z Elą zarezerwowały sobie chyba 6 czy 7 kilometrów stąd nocleg. I wtedy, wiesz, możecie nagrać nocleg i dojechać. I nie trzeba spać w młynie. Ale wiesz, jaki plus? Tak wody prawie nie było, nie musisz się kąpać, nie musisz w piżamy wkładać, ściągasz buty, biustonosz i idziesz pod do śpiwora. Chcieli live'a, to mają.
Zrobiłam.
O, i tu mamy taką piękną, zobaczcie, piękna brzoza. O, ja jestem przy brzozie. Zobaczcie, jaka brzoza. Powinniśmy się przytulać do drzew. Zobaczcie, przytulić się do drzew. O, objąć drzewko, przytulić się, ukochać drzewko. Piękna brzoza. Wiecie co, pod nią jest jak w awatarze. Zobaczcie. Nie wiem, obkręcę się wokół pnia, zobaczycie. Zobaczcie, jak opadają gałęzie dookoła. A, Tu przechodzę wokół drzewa. Tak, o. Zobaczcie. Pięknie. Jak ja tu weszłam pod tą brzozę, to poczułam się jak w filmie Awatar. Zobaczcie, albo jak ogrody, wiszące ogrody Babilonu. Tak, jest. Gdzie jest Ola?
Tutaj.
Ola, Ola, milionerek się o ciebie pyta, ho! Poczekajcie, zaraz będzie Ola, jest. Chodź tu do cienia, bo ja, wiesz, chcieli live'a, zrobiłam live'a, o pardon, o.
Ja pod płaczącą wierzbą. Dzień dobry.
Możesz coś im powiedzieć.
Dzień dobry. Buziaczki. Ale ja nie wiem, co wam mam powiedzieć.
Patrz, ale Aleksandra jest z tobą.
No, jest, jest. A jak żeby inaczej?
My się relaksujemy jeszcze, Ola, nie?
My się relaksujemy, no.
No.
Na razie szukamy alkomatu. Przynajmniej ją.
<laughs> No, na razie, słuchajcie.
Buziaczki.
Także widzieliście Olę? Widzieliście Olę? Bo ta piosenka wczoraj leciała. Jaka piosenka? Ja nie pamiętam, przypomnijcie mi, jaka piosenka. Ja wam z góry pokażę tą brzozę. O, i te promienie słońca. Wy jesteście ze Śląska, coś ten akcent z czasów mojej młodości mi się kojarzy. Ale aha, ale Aleksandra. Ola? Ona jest zajęta teraz, rozmawia. Mi się to wyświetliło w memory. Aha, ale Aleksandra, no. Tak, jesteśmy ze Śląska, chociaż ja mieszkam ponad 30 lat, ale ja po śląsku nie mówię. Ola oczywiście gwarą i Antek. Ja jakiś hałas, kajaki dostawiają. Tam w dali nie wiem, czy będzie widać sprzęt. Nie, nie. Nie, to nie widzicie, bo to jest za drzewami już, za drzewami. Słuchajcie, ja będę powoli kończyć, taka migawka. Taka migawka z naszego poranka, do południa właściwie, bo ja już nie śpię praktycznie chyba od po 7.
O, jedzie taki traktorek. On przywiózł kajaki. Czy przestawiał te kajaki? O. A, widzicie, tutaj jest ten Krupski młyn. To jest młyn. Tutaj mamy młyn. Ta część z wyższym dachem. To co, kończymy? To kończymy. To słuchajcie, w takim razie do live'a kolejnego. Powiem tylko krótko tak. Jest pod znakiem zapytania w środę, ze względu na to, że może mnie nie być w Katowicach, słuchajcie. Nagła sprawa. Zobaczymy, jeszcze się wyklaruje, jak to będzie. W takim razie, słuchajcie, schowam się do cienia, bo o, tradycyjnie szczęśliwego popołudnia, wieczoru. Tu Hania coś pisze, Hania o Oli. Aha, słuchajcie, szczęśliwego popołudnia, wieczoru, nocy albo poranka. I moim ochrypniętym głosem witam Was i do zobaczenia. Do zobaczenia kolejnym razem. Papa, trzymajcie się, buziaki. Papa. Papa. Papa.